Czy wiedziałeś, że osoby zbyt miłe mają o czterdzieści dwa procent wyższe ryzyko wypalenia zawodowego? Tak, czterdzieści dwa. To nie przypadek. Ci ludzie, może ty, może ja, może twoi bliscy, mówią tak, gdy w środku krzyczą nie. Boją się zawieść, urazić, rozczarować. Efekt? Chroniczne zmęczenie, frustracja, zanik granic i czasem nawet depresja. Ale tu nie chodzi o to, żeby być niemiłym. Chodzi o to, żeby przestać być miłym kosztem samego siebie. W tym filmie pokażę Ci, jak odzyskać głos, odwagę i granice. Bez krzyku, bez poczucia winy, bez udawania kogoś, kim nie jesteś. Przed Tobą konkretna mapa zmiany. Dowiesz się, dlaczego Twoja uprzejmość może Ci szkodzić i co z tym wspólnego ma Twój mózg. Poznasz trzy zdania, które od razu zwiększają Twoją asertywność. Są potwierdzone badaniami na Uniwersytecie Kalifornijskim. Opowiem Ci o ćwiczeniu przed lustrem, które naprawdę zmienia Twoją mowę ciała w zaledwie tydzień. A na koniec poznasz historię Agnieszki, która przez całe życie była poduszką dla emocji innych ludzi. Aż powiedziała dość. Jeśli kiedykolwiek czułeś się zmęczony pomaganiem wszystkim, ten film jest dokładnie dla Ciebie. Oddychasz? To znaczy, że wolno Ci postawić granice. Zaczynamy. Część pierwsza. Dlaczego nie umiesz mówić nie? Zacznijmy od początku. Dlaczego w ogóle tak trudno powiedzieć nie? Dlaczego na samo wyobrażenie sobie tej odmowy masz w żołądku skurcz, a w gardle kulkę stresu? Powód: biologia, wychowanie i przekonania. Oto trzy fundamenty twojej trudności. Mechanizm przetrwania. Twój mózg traktuje społeczne odrzucenie jak ból fizyczny. Dosłownie. Badania neuroobrazowe Uniwersytetu Kalifornijskiego pokazały, że odmowa aktywuje te same struktury w mózgu, co uderzenie pięścią. Ciało migdałowate, odpowiedzialne za reakcję walcz albo uciekaj, nie rozróżnia, czy to wściekły, goniący cię tygrys, czy ciocia Zosia prosząca o przysługę, której nie chcesz wykonać. A skoro odrzucenie równa się ból, równa się zagrożenie, odruchowo wolisz zgodzić się na wszystko, nawet jeśli to ci szkodzi. Wychowanie. Jeśli jako dziecko częściej słyszałeś bądź grzeczny, zamiast co czujesz, to istnieje siedemdziesiąt procent szans, że masz problemy z asertywnością.